Moje okno. Cisza w chaosie. Dumanie. Bawcie się, śmiejcie, skoczne wasze tany. I oczy pełne ognia i serca bijące w siatkę złośliwych wrażeń plątają szatany. A srebrzyste atłasy i gazy chwiejące zgiełkiem barw, tłumem kształtów zdradzają pojęcia o piękności. Pojęcia zalotne, szalone, jak sny rozmarzonego gorączką dziecięcia, jako jesienne liście wichrami pędzone. Zaiste, miło patrzyć, kiedy człek w niedoli z powagą zapomina, że go serce boli. Uśmiecha się i patrzy na śmiejących grono, ale im nie wydziera chwilek wesołości. Łagodnie się uśmiecha, jakby go palono za prawdę, jakby zbawion ludzkich ułomności, mnóstwo szyderstw i wściekłych utyskiwań mnóstwo, odepchnął znakiem krzyża, jak pogańskie bóstwo. I tylko siłę cnoty, tylko czystość cnoty na chwilowymi wieki nieugiętej głowie piastuje świątobliwie, niby promyk złoty, blady, drżący, jak skwarem pożółkłe sitowie. O, bo nie dość wyklinać niewczesne pustoty, lecz z prawym oburzeniem, jak prorok z aniołem pasować się, dwoiste wycierpieć zgryzoty, dwoiste siły czucia podruzgotać kołem, na dwa pale wbić serce. Tu słyszeć wesele i śpiewy i pogodne, harmonijne dźwięki, a tam ostatnią czkawką skrzypiące gardziele i łzy i boleść widzieć. Tu miluchne ręce splątane w słodki węzeł, w liturgiczne szczęście, a tam nie widzieć nawet ani jednej ręki, która by niosła pomoc rozbolałej męce. I tylko hieroglify niemych cierpień, pięście.
Lecz znowu trudno ludziom, tym chwilowym bańkom, odebrać wszystkie blaski lub nałogiem siwych spowić znowu i znowu nowym oddać niańkom, nowym pokarmem nowych wychować szczęśliwych. Trudno, bo żywot ludzki, choć na pozór ginie, jednakże treścią bytu najlichszego człeka w żyły ogólnej myśli przelewa się, płynie, krople po kropli sączy, kroplą w krople wcieka. I każde głupstwo działa, każda mądrość działa, jakby na jednej strunie odegrane pieśni. Trzymają się za ręce, nie różni ich chwała. Pierwsza wolna od blasków, a drugie od pleśni. Tak więc człowiek na miedzy dwóch niezgodnych światów, tajnym przybity cierniem, kłamie spokój duszy. Wyciągając się z bólu, niby szuka kwiatów i wstyd mu utyskiwać i żal mu tych chwilek, z których każda, jak żwirem zasuty motylek, nie mogłaby wytrzymać obrazów katuszy. Więc cierpi za wesele i za boleść razem. A jakże ostać czuciom, żeby nie skamienić? Jak zatruć? Na co zatruć? Słowo w czyn zamienić. Nie z płonącą chorągwią, nie z wściekłym obrazem, lecz z czynem, z wielkim czynem, jak z oszczepem w dłoni lub z palmą iść, nie ufać ni trwodze, ni słowu, nie starać się, by wawrzyn załechtał po skroni, lecz pragnąć, by cierpiący rozśmieli się znowu.